Z zamiłowania jestem ceramikiem.
O!
Kocham uczyć.
Mhm.
Prowadzę pracownię ceramiczną, dużą w Krakowie. Trafiają do mnie ludzie z różnych branż. Ostatnio bardzo dużo z korporacji, ponieważ potrzebują takiego wytchnienia, odejścia, odreagowania w pracy.
Mhm.
Ja wiele rzeczy robiłam. Tu może troszeczkę zaskoczę, bo wiele lat temu, było to co prawda 20, ale prowadziłam bardzo dużą firmę w Krakowie, która się zajmowała eventami.
Mhm.
Ja to organizowałam między innymi Sylwestry na Rynku Głównym w Krakowie, Wianki, Pochód Króli i wiele takich naprawdę potężnych imprez, współdziałając tam z różnymi wtedy wówczas radiami, wiesz, RMF kochał robić różne eventy takie letnie, Okocim, Browar, promacje i tak dalej, i tak dalej, z Urzędem Miasta i Krakowa i różnych innych miast.
Mhm. Proszę, no. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Przyszedł czas, kiedy z tego musiałam zrezygnować. Tu nie będziemy opowiadać w tej chwili o powodach tego. A studia, a właśnie, widzisz, to jest istotne. Jakie ja kończyłam studia? Absolutnie nie pod względem organizacyjnym, nie marketing, po prostu taką żyłkę w sobie miałam. Tak się wówczas moje życie potoczyło, że spotykałam ludzi na swojej drodze, którzy mi zaproponowali pewne rzeczy, wiedząc o tym, że ja potrafię organizować, no i tak przeleciało 10 lat.
Mhm, mhm. Mhm.
Zawsze mając, a kończyłam studia artystyczne i pedagogiczne, malarstwo i pedagogikę i zawsze z tyłu głowy miałam rzeźbę.
Okej.
Trafiłam po wielu latach poprzez moją serdeczną przyjaciółkę do pracowni pani profesor Marity Benke-Gajda.
Mhm.
Nazwisko zbieżność, absolutnie zbieżność, nie ma nic wspólnego rodzinnie.
Właśnie, dokładnie miałem zapytać.
I to był jakby początek mojej ceramicznej przygody. To było już wiele lat temu, dobrze ponad 12. Magnetic Story.
Mhm.
Ja, która zawsze podchodziłam z takim wielkim dystansem do hasła magnes, który kojarzył mi się z okropnym blichtrem, gdzie bardzo rzadko naprawdę coś ładnego można nawet za granicą kupić.
Dystansem. Mhm.
Nagle takie okoliczności, zresztą też niesamowite, zaistniały i stworzyłyśmy to małe, śliczne miejsce, gdzie ten magnesik to tak naprawdę jest takie małe dzieło sztuki.